Zima to nie najlepszy czas dla użytkowników samochodów elektrycznych. Ujemne temperatury nie sprzyjają osiąganiu dużych zasięgów, a zgromadzona w akumulatorze trakcyjnym energia elektryczna w znacznej części musi zostać zużyta na podgrzanie baterii do optymalnej temperatury pracy. W tak trudnych warunkach postanowiłem sprawdzić samochód elektryczny na trasie z Krakowa do Warszawy. Przede mną 320 km do celu, obok mnie Alfa Romeo Junior Speciale, czyli auto, które nie zyskało sobie sympatii jury dziennikarskiego podczas ostatniej edycji konkursu Car of the Year 2025 i w finałowej rozgrywce zajęło zaszczytne ostatnie siódme miejsce. Podejmując takie wyzwanie, dokładnie przeanalizowałem dane techniczne Alfy Romeo Junior Speciale i tak akumulator trakcyjny o pojemności 54 kWh brutto i teoretyczny zasięg w trybie mieszanym na poziomie 410 km dają nadzieję na to, że do Warszawy dojadę na oparach, na ostatnich elektronach lub co najwyżej z jednym bardzo krótkim ładowaniem. Teoretyczne zużycie na trasie tego samochodu nie powinno przekraczać 18 kWh na 100 km. A co w sytuacji, kiedy trzeba będzie naładować akumulator Alfy Romeo Junior Speciale? Pokładowa ładowarka prądu zmiennego ma moc 11 kW. Jeżeli wstawicie samochód do garażu na nocny postój, to w czasie niecałych 6 godzin naładujecie akumulator od 0 do 100% pojemności. W trasie lepiej skorzystać z ładowarek prądu stałego, które mogą pracować z mocą do 100 kW. Według deklaracji producenta naładowanie akumulatora w zakresie od 20 do 80% pojemności zajmie około 27 minut, a więc jest to czas wystarczający na to, żeby zjeść późne śniadanie i wypić filiżankę naprawdę dobrej kawy. Po wieczornym ładowaniu akumulator wypełniony jest w 99%, a taki zapas energii elektrycznej powinien wystarczyć według wskazań pokładowego komputera na przejechanie 400 km. Mimo dość ładnej pogody ja już kończę mój dość przydługi wstęp. Wsiadam do przytulnego wnętrza i ruszam do Warszawy. Jeszcze tylko ważna uwaga, do Warszawy jadę w trybie komfortowym, a więc bez żadnego dziadowania, typu jazda za tirem z prędkością 90 km na godzinę, czy wyłączonym ogrzewaniem i muzyką, żeby oszczędzać każdy elektron. Będę starał się jechać z maksymalną, dopuszczalną na danym odcinku drogi prędkością, a dzięki uprzejmości drogowców, którzy tuż przed świętami Bożego Narodzenia w grudniu 2024 roku oddali do użytku kierowcom ostatni brakujący element drogi S7 między Krakowem i Warszawą, podróż do stolicy Polski będzie i komfortowa, i bardzo szybka.
Szanowni, 112 km z zaplanowanych 320 już za mną, no i korekta planu jazdy. Pierwotnie miałem się ładować gdzieś w połowie drogi między Radomiem a Warszawą na ładowarce o mocy 50 kW, ale zdecydowałem się, iż skorzystam z okazji, ponieważ na obwodnicy Kielc jest ładowarka o mocy 180 kW, więc to ładowanie powinno być szybsze, sprawniejsze, efektywniejsze. Jakie dane z tej trasy z Krakowa do Kielc? 112 km przejechanych ze średnią prędkością 72 km na godzinę, przy czym pamiętajcie, że to uwzględnia również prędkość przejazdu przez miasto. No i zużycie energii elektrycznej, przyznam, dość rozczarowujące, 24,8 kWh na 100 km. Czy wystarczy jedno ładowanie do Warszawy? Zobaczymy. 45 minut ładowania, akumulator uzupełniony do 90% pojemności, no i teoretyczny zasięg wskazywany przez komputer pokładowy to 364 km. Do celu zostało nieco ponad 200 km i ciekaw jestem, czy na tym odcinku od Kielc do Warszawy trzeba będzie jeszcze wprowadzać jakąś korektę planu podróży.
Wyjazd z Krakowa godzina 10:20, przyjazd do Warszawy do celu godzina 14:10. 3 godziny 50 minut jazdy, wliczając w to również 45-minutowe ładowanie na obwodnicy Kielc. W Krakowie startowałem przy temperaturze minus 3 stopni, do Warszawy dotarłem wtedy, kiedy termometry wskazywały plus 2 stopnie. Wzrosła nieco temperatura, spadło nieco zużycie energii elektrycznej. Na trasie wynosiło ono około 24,5 kWh na 100 km. Po wjeździe do Warszawy spadło do około 23 kWh na 100 km. Zapraszam na podsumowanie. Testowa trasa liczyła w sumie 306 km. Warunki do jazdy były bardzo dobre. Droga była sucha, natężenie ruchu średnie, a temperatury typowe dla tej pory roku od minus 3 do plus 2 stopni Celsjusza. Efektywny czas jazdy wyniósł 3 godziny i 50 minut. Efektywny czas ładowania to 45 minut. Średnia prędkość na testowym odcinku to równe 80 km na godzinę. Maksymalna prędkość 120 km na godzinę utrzymywana na znacznych fragmentach drogi S7, przy czym ostatnie 50 km przejechałem z prędkością 110 km na godzinę, żeby oszczędzać energię. Średnie zużycie energii 23,5 kWh na 100 km. Maksymalne 24,8 kWh na 100 km w początkowej części trasy, kiedy temperatury były poniżej zera. Po wjeździe do Warszawy zużycie energii spadło do 22,9 kWh, przy czym temperatura wzrosła do 2 stopni powyżej zera. Stan naładowania akumulatora przy wyjeździe 99%, czyli około 49 kWh. Stan naładowania akumulatora po przyjeździe 6%, czyli około 3 kWh. Pamiętajcie, że te wartości odnoszą się do pojemności netto akumulatora, która w przypadku Alfy Romeo Junior wynosi 50 kWh. Łączne zużycie energii na trasie 70 kWh, w tym 27,5 kWh pobrane podczas ładowania na obwodnicy Kielc. Koszt przejechania tego dystansu tak naprawdę zależeć będzie od operatora sieci ładowania, wybranego planu abonamentowego oraz mocy ładowarki. Przyjmując cenę na poziomie 2 zł za kilowatogodzinę, energia na całą podróż kosztować będzie 140 zł, czyli około 47 zł za 100 km. Przy cenie w okolicach 2,5 zł za kilowatogodzinę, najczęstsza przy trasie S7, zużyjemy energię za równowartość 175 zł, co przekłada się na 58 zł na 100 km.
Wzdłuż trasy S7 znajdziemy jednak i takie ładowarki prądu stałego, gdzie 1 kWh kosztować będzie nawet 3 zł. Wtedy kalkulacja wygląda następująco. Łączny koszt energii 210 zł, a 100 km przejedziemy za 70 zł. Zebrane podczas tego przejazdu dane nie napawają optymizmem. W zimowych warunkach pozamiejski zasięg Alfy Romeo Junior nie przekracza 210-220 km, a to powoduje, że jazda w dłuższe trasy tym modelem będzie bardzo uciążliwa. Niskie temperatury boleśnie weryfikują dane testowe podawane przez producentów. W zimie auta elektryczne tracą sporo ze swojego nominalnego zasięgu, a jak wiele zależy od warunków pogodowych, sposobu jazdy czy też obszaru, gdzie się poruszamy. W przypadku samochodów elektrycznych przeznaczenia pojazdu nie definiuje rodzaj nadwozia, a wielkość akumulatora trakcyjnego. Tu jest prosta zależność. Mała pojemność równa się auto do miasta, z kolei duża pojemność oznacza auto zdatne do dłuższych podróży. Tu warto wyjaśnić sobie, co oznacza przydatność do dłuższych podróży. Według mnie tak nazwiemy auto, które w temperaturze minus 10 stopni z prędkościami autostradowymi około 140 km na godzinę pozwoli przejechać minimum 300 km. Według aktualnych możliwości Alfa Romeo Junior to przepiękny samochód elektryczny dedykowany podróżom na krótkich i średnich dystansach. A co wy sądzicie o cudownej Włoszce? Dajcie znać w komentarzach.